Uważaj, uważaj, Bing, nie wjedź w słup. Uuu, hamuj, hamuj. Och, musisz bardzo uważnie jeździć. Spróbuj ominąć, może jeszcze w niego nie uderzymy. Tutaj jest hamulec, hamuj, Bing. Cześć kochani, tu Bing. Och, wiecie, w mojej pracy jest przede mną wiele wyzwań i dzisiaj też będę się uczył czegoś nowego. Ostatnio nasz dostawca się rozchorował, dlatego to na mnie przypadła część jego obowiązków. Ale jest jeden problem, kompletnie nie umiem prowadzić samochodu. Na szczęście, och, mój przyjaciel obiecał mi pomóc, dlatego, och, chcę się podzielić z wami tą moją małą przygodą. Pamiętajcie, by zostawić łapki w górę i czas zacząć moją opowieść. Cześć Bing, już jestem. To jak? Już gotowy na pierwszą lekcję jazdy? Widzę, że samochód zaparkowałeś z tyłu sklepu, więc no może nawet lepiej. Myślałem, żebyśmy zaczęli od jakiejś takiej mniej zatłoczonej drogi. Może nawet zaczniemy takie podstawy na parkingu. Wtedy będziemy oboje bezpieczni, a ty się super nauczysz. Jestem świetnym nauczycielem, więc raz, dwa i będziesz wyśmienitym kierowcą. Och, Rocky, to cudownie, naprawdę z nieba mi spadłeś. Nie wiedziałem, kogo mogę o to poprosić, bo nie znałem żadnego dobrego kierowcy. Ale później moi przyjaciele powiedzieli, że świetnie prowadzisz, więc och, naprawdę ci dziękuję, że do mnie przyszedłeś i chcesz spędzić ze mną troszkę czasu. Wiem, jaki jesteś zabiegany. No ale dobrze, chodźmy już do samochodu. No dobra, kilka podstawowych zasad. Pamiętaj, by zapiąć pasy. Zapiąłeś pasy? No jak nie, to zapnij. Och, już się robi, Rocky. Pasy zapięte. I co dalej? No, Pamiętaj, gdzie jest hamulec, to jest najważniejsze w tym przypadku. Zerkaj w lusterka i nigdzie się nie spiesz. Och, jak dobrze, że znasz chociaż zasady ruchu. Tego nie będę musiał ci tłumaczyć, ale najpierw spróbujmy odpalić samochód. Mam nadzieję, że sobie dzisiaj gdzieś pojedziemy. I odjazd! O, zobacz, odpaliłeś za pierwszym razem, to już coś, więc teraz czas ruszyć. Och, i powoli, i spróbuj teraz zahamować, Bing. To nie takie trudne, tylko delikatnie, nie chcemy polecieć do tyłu.
Och, to całkiem przyjemne. Nawet, no może trochę za wcześnie, by to powiedzieć, ale całkiem dobrze się bawię. Wiem tylko, że muszę pozostać ostrożny. No to ciekawe, gdzie pojedziemy? To jak, panie kierowco? Jaki jest cel naszej wycieczki? A, no skoro będziesz dostawcą, to jedźmy do sklepu, tak. Najpierw zróbmy taką rundkę wokół sklepu, a później zobaczymy, jak będzie nam szło. Jedziemy wolniutko, na szczęście nikt nas nie goni i pamiętaj, przy skręcie delikatnie. Nie możemy o nic zahaczyć, Bing, ale no weź, bo zaraz się zatrzymamy. Musimy, no widzisz, i zgasł ci samochód. Musisz go odpalić jeszcze raz. Brrrr. Hej, Bing, nie stresuj się, dobrze ci idzie. To dopiero nasza pierwsza lekcja. Zobaczysz, niedługo to będzie dla ciebie bardzo, ale to bardzo proste. Więc, ruszajmy. Zapal samochód jeszcze raz i w drogę. Będziesz naprawdę niedługo się czuł za kierownicą jak ryba w wodzie. Mogę ci to obiecać. A teraz się rozpędzamy i jedziemy, ale hamuj, Bing, hamuj. Widzisz? Super ci wyszło. O to właśnie chodzi. Więc teraz możemy jeszcze raz poćwiczyć skręty. To jest troszkę trudniejsze. No cóż, prawo jazdy zawsze może mi się przydać i chyba nawet polubiłem prowadzenie samochodem. No to teraz będziemy ćwiczyć skręty. Muszę dobrze wiedzieć, w jaką ulicę wjechać i w ogóle poznać. Nie no, miasto już w sumie znam, więc tam sobie poradzę i się nie zgubię. Ale gorzej to jest opanować samochód. Ale z pomocą mojego przyjaciela na pewno dam sobie radę. Ha, no dobrze. Pora na kolejne ćwiczenie. No dobrze, teraz czas przejść do parkowania. Może, o, spójrz, tam jest takie specjalne miejsce, spróbuj, Bing, tam zaparkować. Pamiętaj o wszystkich wskazówkach, o których ci mówiłem i z lekkim skrętem tam zaparkuj. Ja jestem tuż obok, także się nie martw. Och, mam nadzieję, że mi się uda. Spróbuję tu zaparkować. Delikatny zjazd. I za chwilę zaparkujemy. Muszę chyba troszkę wycofać.
Nie wiem, mam tam jeszcze miejsce, mogę wycofać? Cofaj, Bing, nie bój się. No dobrze, wykręcamy i parkujemy. Jej, udało mi się! Och, ale to było super! Mam nadzieję, że trzymaliście za mnie kciuki. To jak, Rocky, mogę liczyć na kolejną lekcję? Mam nadzieję, że pójdzie mi równie dobrze jak ta. Ach, no i oczywiście niedługo to ja sam będę mógł jeździć. Jej, ale się cieszę. A wy, kochani, jeśli również się cieszycie, pamiętajcie, by zostawić łapki w górę i jakiś komentarz. My was pozdrawiamy i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!